Roomba i7 to sprzęt, który poznałem jeszcze w 2019 roku podczas organizowania wielkiego testu robotów odkurzających. Ówczesny flagowiec od iRobot zachwycił nas skutecznością pracy, zdobywając przy tym pierwsze miejsce w rankingu. Produkt był na tyle dobry, że samo urządzenie sprawiłem sobie prywatnie i niezmiennie uważam, że to jedna z najciekawszych konstrukcji dostępnych aktualnie na rynku. Zacznijmy jednak od początku. Roomba i7 jest dostępna w wariancie podstawowym oraz w droższej wersji z plusem. Modele różnią się od siebie obecnością specjalnej stacji dokującej, która oprócz ładowania potrafi również automatycznie opróżnić pojemnik na nieczystości. My skupimy się dziś na modelu podstawowym, który niezależnie od sklepu kupicie w okolicach 2400 zł. Taka wycena z perspektywy czasu wydaje mi się bardzo atrakcyjna. Rozpakowując robota znajdziemy oczywiście plik instrukcji, nasz odkurzacz i stację ładującą. Dostaniemy też w zestawie akcesoria składające się z przewodu zasilającego i wirtualnej ściany pozwalającej łatwo wyznaczyć strefy, w których Roomba ma nie jeździć, na przykład wokół miski z wodą i karmą dla pupila. W pakiecie jest też dodatkowa szczotka boczna oraz zapasowy filtr Aero Force, który konstrukcyjnie przypomina mi bardzo filtr HEPA. Przyjrzyjmy się też samemu robotowi. Tutaj na górnym panelu umieszczono włącznik, podstawowe przyciski funkcyjne oraz oko kamery, której obserwacje są wykorzystywane do budowy mapy przestrzeni. Dzięki takiej mapie robot jest w stanie przemieszczać się po prostu efektywniej. Od spodu znajdziemy charakterystyczną pojedynczą szczotkę boczną. Oprogramowanie robota opracowano tak, żeby zawsze przemieszczał się przy ścianie tylko jednym bokiem. Dzięki temu szczotka jest w pełni efektywna. Kolejnym elementem czyszczącym są wałki silikonowe, bardzo skuteczne i dużo przyjaźniejsze w długiej eksploatacji niż szczotki z włosiem. Ciekawostką w przypadku tego modelu jest czujnik zanieczyszczeń. Jeżeli robot wykryje szczególnie dużo brudu, to skoncentruje swoją pracę na danym obszarze. Ogólne wrażenia dotyczące robota są bardzo pozytywne. Widać, że producent zadbał o to, aby robot służył nam bezawaryjnie przez wiele lat, a jego konserwacja i podstawowy serwis nie stanowiły dla nikogo wyzwania. To, co osobiście najbardziej lubię w przypadku iRobota, to mega dopracowana aplikacja. Jak wcześniej wspominałem, robot posiada kamerę, która jest w stanie rozpoznawać otoczenie. Dzięki temu tworzy precyzyjną mapę naszego mieszkania i ją zapamiętuje. My, jako użytkownicy, możemy tą mapę wyedytować, dzieląc na pomieszczenia i obszary, a następnie nadając im nazwy. Dzięki temu możliwe jest ustawienie precyzyjnego harmonogramu pracy robota. Na przykład codzienne sprzątanie całego mieszkania z wyłączeniem salonu w weekendy, kiedy nie chcemy, żeby urządzenie zaburzało nam relaks. Albo szybkie sprzątanie całego mieszkania z wyjątkiem kuchni, kiedy właśnie co wyczyściliśmy ją mopem.
Jeżeli dołożymy sobie do tego możliwość zarządzania Roombą za pomocą Google Home, to otrzymujemy sprzęt, który wykonuje za nas pracę dokładnie kiedy chcemy, jak chcemy i gdzie chcemy. Zastanawiacie się pewnie, czy za tymi wszystkimi fajnymi dodatkami kryje się zwiększona skuteczność. Sam fakt dokładnego mapowania mieszkania sprawia, że robotowi właściwie nie umknie jego żaden milimetr. Sposób przemieszczania się sprzętu jest dzięki temu systematyczny i ukierunkowany na uzyskanie maksymalnie wysokich rezultatów w maksymalnie krótkim czasie pracy. Robot zamiast kręcić się po mieszkaniu bez celu, błyskawicznie przemierza każdy zakątek i wraca do bazy. Nasze testy potwierdziły, że Roomba i7 uzyskuje najwyższe rezultaty zarówno pod kątem efektywności sprzątania, jak i docierania do wszystkich trudno dostępnych miejsc. Jak obiecuje producent, zastosowany filtr wyłapuje 99% alergenów i cząstek do 10 mikronów. Osobiście nie mam wątpliwości, że jest to jedno z najlepszych, jeśli nie najlepsze urządzenie na rynku. Oczywiście, jeśli planujecie zakup robota, musicie pamiętać, że do jego efektywnej pracy musicie zadbać o względny porządek na podłodze. Możliwości każdego robota są ograniczone jego gabarytami. Dodatkowo każdy sprzęt tego typu wymaga regularnej pielęgnacji i czyszczenia oraz okresowych wymian materiałów podlegających szczególnej eksploatacji. Nie są to jednak kwestie szczególnie uciążliwe. Osobiście rekomenduję sięganie właśnie po roboty tak sprawdzonych marek jak iRobot. Znam wiele osób, które zniechęciły się do robotów, wybierając najtańsze chińskie konstrukcje, które skutecznością w żaden sposób nie przypominały chociażby tego, co może zaoferować Roomba i7. To tyle z mojej strony na temat tego robota. Jeżeli chcecie poznać dokładnie jego specyfikację, jeżeli chcecie się zapoznać ze szczegółowymi wynikami naszych testów, koniecznie zajrzyjcie do naszych testów zbiorczych, do których linki zamieszczam Wam poniżej tego nagrania. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawiajcie je oczywiście również w komentarzach. Ja tego robota używam, cały czas z niego korzystam, więc chętnie odpowiem na wszystkie jakieś niedopowiedzenia. No i tyle. Mam nadzieję, że film Wam się na tyle podobał, żeby kliknąć łapkę do góry, żeby kliknąć subskrybuj. Ja tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w naszych kolejnych materiałach.